Naukowcy donoszą, że kometę Halleya będzie można zaobserwować w przyszłym miesiącu.
Gwiazdy sprowadziły nieszczęście na naszą rodzinę, stąd bierze się nasz pech.
Patrz tam!
Uwaga, uwaga! Miguel Lozano, pochodzący z Algeciras.
Tata mówi, że pech nie istnieje.
Twój tata to kretyn, zapamiętaj. Dawaj.
Bycie nowym w okolicy zawsze jest ciężkie.
A ty co, astrolog?
Ale w tej dzielnicy i w tym wieku czeka cię piekło.
Ej, on się posikał. Normalnie w chacie.
No, to tutaj.
No, najwyższy czas.
Raz, dwa, trzy, do boju!
Wynocha. Mam ci skopać tyłek?
Coś ty zrobił.
Jak go dorwę, to normalnie zabiję!
Nogi, Oliver!
Nie będę bezrobotny bez końca. Szczęście znów się uśmiechnie, na pewno.
Na szczęście trzeba sobie zapracować. Co ty myślisz, że ja lubię sprzątać kościoły w święta?
Rozwiedziecie się?
No lo puedes negar.
Jeśli chcecie rządzić tym terenem, będziecie musieli pokonać nas w meczu.
Przegrani mają zakaz wstępu. Na zawsze.
Chcą doszczętnie zniszczyć naszą dzielnicę.
Mówię poważnie, tutaj ludzie umierali.
Wiem, jak odwrócić losy naszej rodziny.
Chcesz polecieć na kometę Halleya?
Brakuje tylko właściwego klucza, by odpalić tę dziecinę.
Hacia lo desconocido.
Co gwiazdy dały, to gwiazdy mogą odebrać.
Gwiazdy nigdy nie zdołają nas pokonać!
Esperando una señal.
Wszechświat Oliwiera.
Wow, Uważaj, bo przebiję ci tę piłkę, smarkaczu.
Co to? Skąd się wzięła?